Hej Rafał, jesteś na miejscu, opowiedz nam, co właściwie osiągnęli Rosjanie. W dużym skrócie, zniszczyli bardzo dużo terenu, zabili wiele osób, w tym bardzo dużo cywilów. Żeby tego jeszcze było mało, tak na dobrą sprawę osiągnęli rzecz, której nikt inny nie osiągnął. Zjednoczyli ukraiński naród. W tym momencie nie ma już podziału na tych, którzy chcieliby dołączyć do Unii Europejskiej, na tych, którzy chcieliby wrócić do Związku Radzieckiego, czy jakkolwiek go nazwać. W tym momencie wszyscy jednakowo nienawidzą Putina, niezależnie od tego, czy swoje pochodzenie mają polskie, ukraińskie, rosyjskie, białoruskie, czy jakiekolwiek inne. Nieważne, czy są chrześcijanami, protestantami, muzułmanami, wszyscy jednakowo nienawidzą Putina. I wszyscy czują się Ukraińcami. To osiągnęli Rosjanie. Osiągnęli też to, że miejscowości takie jak Irpin, miejscowości takie jak Bucza są całkowicie wymarłe, że zwłoki nadal leżą na ulicach, chociaż Ukraińcy starają się je posprzątać. Osiągnęli to, że ciągną się całe kolumny popalonych pojazdów. Osiągnęli to, że cały ich atak był bezsensowny, a przede wszystkim był jednym wielkim marnotrawstwem życia zarówno swoich własnych wojsk, poświęcanych bez jakiegokolwiek ładu i składu i wysyłanych na front tylko po to, żeby być tam wysłanymi, ale przede wszystkim niesamowite wręcz zniszczenia w dzielnicach mieszkalnych. Irpin, Bucza to są te miejsca, w których tak na dobrą sprawę żyli bogaci młodzi ludzie, ludzie, których nie stać na mieszkanie w Kijowie. To ich życie przede wszystkim zawaliło się w gruzy. Kobiet, dzieci, mężczyzn, którzy na pewno nie skończyli nawet czterdziestego roku życia. To osiągnęli.